Introwertycy postrzegani są jako osoby ciche i nieśmiałe. Nie mówią zbyt wiele, odnoszą się z rezerwą do świata zewnętrznego, najczęściej pogrążeni są we własnych myślach. Przynajmniej taki jest stereotyp. Wydawać się może, że osoby takie mogą mieć problem z odnalezieniem się w dzisiejszych czasach, do których bardziej pasują otwarci, no i rozmowni ekstrawertycy. Jednak uwierzcie mi, introwertycy potrafią naprawdę mocno krzyczeć. Jeżeli tego oczywiście chcą. Potrafią być przede wszystkim niezwykle skuteczni w działaniu. Chcesz dowiedzieć się, jak to robią? Zapraszam do oglądania. Najważniejszą rzeczą, którą musisz zapamiętać, jest to, że nikt z nas nie jest w stu procentach introwertykiem czy ekstrawertykiem. Nie jest to dychotomia. Jedne cechy osobowości nie muszą wykluczać drugich. Dzięki temu ekstrawertycy mogą uczyć się od bardziej skupionych na sobie introwertyków i odwrotnie. A ty, drogi widzu, możesz zmienić swoje życie w nieco pełniejsze po obejrzeniu tego filmu. No i to jest fakt, że introwertycy mają zupełnie inne predyspozycje od ekstrawertyków i innymi są biznesmenami, innymi piosenkarzami, innymi aktorami czy innymi celebrytami. To fakt. Jednak wydarzenia z ostatnich miesięcy i zamknięcie większości ludności na obowiązkowej kwarantannie nie sprzyjało towarzyskim spotkaniom preferowanym przez ekstrawertyków. Ci się bardziej wtedy męczyli. Nagle każdy z nas musiał nauczyć się czuć dobrze ze samym sobą. Okazało się to dużym problemem dla większości społeczeństwa, a wystarczyło zaczerpnąć nieco inspiracji właśnie z życia introwertyków i owocnie spędzić odosobnienie. Oto dziewięć porad, jakie da ci każdy introwertyk, jak zmienić twoje życie na lepsze i pełniejsze. Idea pierwsza. Usłysz w końcu swoje własne, genialne myśli. Wiedziałeś, że Bill Gates uważa się za introwertyka? Tak samo jak Michael Jordan czy J K Rowling. Trudno kwestionować ich sukces. Osiągnięcia każdego z nich mówią same za siebie. Czy J K Rowling stworzyłaby serię bestsellerów, gdyby nie jej skłonność do siedzenia w ciszy i snucia przemyśleń? A czy Bill Gates byłby informatykiem i biznesmenem wszechczasów, gdyby nie jego upodobanie do spędzania czasu w towarzystwie jedynie komputera? Obawiam się, że nie. To dzięki pozostaniu czasami tylko we własnym towarzystwie i pozwoleniu myślom swobodnie krążyć, masz szansę je usłyszeć i opracować je kreatywnie. Pozwoli ci to na skupienie uwagi na kilku istotnych rzeczach i uniknięciu rozpraszaczy. Taka dogłębna refleksja może pozytywnie wpływać na procesy twórcze. Jednym słowem, jeżeli chcesz zrobić coś konstruktywnego, musisz pozwolić na uwolnienie tego ze swojego wnętrza. Życie przepełnione natłokiem napływających informacji i towarzystwem innych ludzi nie sprzyja takiemu skupieniu. Dopiero będąc z samym sobą, możesz zacząć myśleć niezależnie. Będziesz wolny od sugestii innych, co pozwoli na uwolnienie się twoich genialnych pomysłów. Jeżeli wydaje ci się, że siedzenie w pokoju i myślenie to zupełnie nie twoja bajka, spróbuj uwolnić swój geniusz podczas ruchu. Spacer czy bieganie w samotności bez słuchawek, muzyki czy audiobooka to wspaniała alternatywa na odkrycie, jak wartościowe jest twoje wnętrze. Zapamiętaj, że w pokoju pełnym ludzi usłyszysz tylko tego, kto najgłośniej mówi. Jednak ten, kto posiada genialne pomysły, będzie pogrążony we własnych myślach.
Idea numer dwa. Naucz się spędzać czas sam ze sobą. Wśród introwertyków da się usłyszeć powiedzenie, że dzisiejszy wieczór spędzają z najinteligentniejszą osobą, jaką znają, czyli z samym sobą. Nie ma to nic wspólnego z egoizmem czy samouwielbieniem. Introwertycy po prostu czują się dobrze z samym sobą, w pełni się akceptując. Dla niektórych osób spędzanie nawet jednego wieczoru samotnie w mieszkaniu brzmi jak apokalipsa. Jesteś jedną z tych osób? Jesteś przyzwyczajony do towarzystwa przyjaciół i znajomych, którzy ich akceptują? To wygodne podejście. Oni cię lubią, jakim jesteś, a ty nie musisz w sobie nic zmieniać. Najczęściej uciekasz w ich towarzystwo, bo masz problem z akceptacją siebie, takim jakim jesteś. Introwertycy stale pracują nad sobą, oceniają swoją wartość bardzo wysoko. Czują, że ich towarzystwo jest cenne i trzeba nim rozsądnie dysponować. Takie poczucie własnej wartości dodaje pewności siebie i otwiera na więcej możliwości. Pamiętaj jednak, żeby nie traktować wszystkich z góry, a czas ze sobą traktować jako alternatywę dla spędzania go z przyjaciółmi, a nie tylko jako jedyną możliwość. Tylko wtedy będzie to wartościowe i zwyczajnie przyjemne dla ciebie. Trzecia idea. Podejmij przemyślane decyzje. Introwertycy dużą część czasu spędzają na przemyśleniach. Wyróżniają się również umiejętnością dogłębnego analizowania i robienia dokładnego researchu. Jest to szczególnie istotne dla podejmowanych ważnych życiowych decyzji. Ekstrawertycy mają w zwyczaju szybko podejmować decyzje, a o rady prosić innych ludzi, nie zawsze kompetentnych. Stąd czasami ich pochopne wybory okazują się bardzo niekorzystne. Przy podjęciu kolejnej ważnej życiowej decyzji spróbuj przemyśleć ją dwa razy, przeanalizować jej dobre i złe strony. Zrób research, który rozjaśni ci twoją sytuację. Nie proś o rady znajomych i nie spiesz się przy podjęciu ostatecznej decyzji. Czy zagwarantuje ci to sukces? No tego nie wiem, ale podjęta decyzja na pewno będzie w zgodzie z tobą. Będziesz czuć się dobrze z samym sobą i łatwiej zniesiesz wszelkie konsekwencje swojego własnego wyboru. Czwarta idea. Oszczędzaj własną energię na to, co ważne. Ekstrawertycy poświęcają dużo energii na interakcje międzyludzkie, rozmowy, spotkania, wyjścia na miasto. Każdy z nich zużywa dużo energii na piątkowej imprezie ze znajomymi, gdzie głośno mówi i dba o to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. W tym czasie introwertycy spędzają czas w okrojonym towarzystwie, mówiąc to, co ważne i nie marnując energii na rzeczy nieistotne. Dzięki temu mogą poświęcić więcej czasu i zaangażowania na ważne dla nich projekty. Następnym razem, gdy będziesz mieć wybór, jak spędzić popołudnie, dokonaj ewaluacji wartości swojego czasu i zasobów energii tak, aby w pełni efektywnie je wykorzystać. Niestety nie łudź się, że uda ci się zrobić wszystko. Każdy człowiek ma pewien bezzwrotny przydział zasobów energii i czasu. Nie jest możliwe ich pomnożenie, ale wykorzystanie w sposób wartościowy może dawać inne korzyści.
Piąta idea. Więcej słuchaj, mów mniej. To niesamowicie istotna cecha introwertyków, umiejętność słuchania, jest oceniana przez ludzi jako bardzo wartościową. Dlaczego? Ludzie uwielbiają mówić, szczególnie o sobie. Weź przykład z introwertyków i zacznij więcej słuchać, niż mówić o sobie. Zastanawiałeś się, jakie korzyści może ci to przynieść? Skupiając się na wypowiedzi drugiej osoby, a nie na tym, co za chwilę sam powiesz, zaczynasz dostrzegać szczegóły opowiadanej historii i nie przeszkadzasz rozmówcy, dzięki czemu czuje się komfortowo w twoim towarzystwie. Zyskujesz oprócz sympatii też zaufanie. Stanowi to podstawę do głębszych i stabilniejszych relacji. Introwertycy zagłębiają się w uczucia drugiej osoby, dzięki czemu mogą w pełni postawić się na jej miejscu, a udzielane rady są zawsze dobrze przemyślane. Tak samo ty pamiętaj, aby zawsze słuchać aktywnie i uważnie. Zadawaj przemyślane pytania i zagłębiaj się w szczegóły. Zbudowane w ten sposób trwałe relacje, chociaż introwertycy nie mają ich zbyt wiele, są znaczące i przynoszą relatywnie duże korzyści. Dzięki tej umiejętności będziesz mógł zbudować trwałe przyjaźnie, ale też stać się szanowanym liderem w pracy. Badania pokazują, że introwertycy są znacznie lepszymi przywódcami i koordynatorami, ponieważ potrafią skutecznie słuchać i przetwarzać to, co mówią ich proaktywni i ekstrawertyczni współpracownicy. Natomiast ekstrawertyczny lider zespołu ekstrawertyków może być tak pochłonięty własnymi wypowiedziami, że nie słucha ani nie postępuje w zgodzie z pomysłami, które proponuje jego zespół. Wykorzystaj umiejętności słuchania i zostań Abrahamem Lincolnem naszych czasów, który również uznawany był za introwertyka. Szósta idea. Mów tylko to, co naprawdę myślisz. Introwertycy nie mają w zwyczaju mówić dużo, głośno czy bez sensu. To, co już wypowiadają, zawsze jest przemyślane i niesie ze sobą wartość. Cechuje ich pewna powściągliwość, która czyni ich w pewnym sensie wyjątkowymi. Pomimo że nie mówią o sobie za wiele, odbierani są dzięki temu jako autentyczni i szczerzy. Small talk został stworzony przez ekstrawertyków, którzy boją się pozostawać w ciszy. Introwertycy nie cierpią zaś tych krótkich rozmów, tych małych bzdurek, które wydają się im męczące i nieszczere. No i mają tu dużo racji. Refleksyjne i głębokie rozmowy, w których możesz szczerze wyznać swoje poglądy, odczucia i myśli wpływają na produkcję endorfin i powodują odczucie szczęścia i zadowolenia, no i zbliżają do siebie ludzi. Spróbuj oswoić ciszę, aby nie była dla ciebie męcząca, co pozwoli ci przemyśleć każdą wypowiedź. Postaraj się, aby to, co wypuszczasz w świat, miało wartość. Nie musi to być wartość merytoryczna, ale emocjonalna czy społeczna. Siódma idea. Myśl niezależnie. Introwertyczny sposób myślenia ma duże znaczenie dla generowania indywidualnego sposobu myślenia. Samotność okazuje się być kluczowym składnikiem kreatywności. Gdy ekstrawertycy bardzo łatwo poddają się wpływom innych, nieco zamknięci introwertycy pozostają odporni na często negatywny wpływ otoczenia. Nie mówię, że są odporni w ogóle, ale po prostu dużo sygnałów na nich nie ma wpływu. Pozwala im to zachować niezależność i indywidualność niezwykle cenioną w dzisiejszych czasach.
Gdy pogodzisz się ze swoją wyjątkowością, a właściwie to odważysz się na nią, przestaniesz zbytnio przejmować się tym, co myślą o tobie inni. Uwolnienie się od walki o opinię i aprobatę innych pozwoli ci zaakceptować siebie i twój indywidualny sposób myślenia. Może nie zawsze będzie to wygodne i zabawne, ale jest to konieczne, aby wskoczyć na wyższy poziom rozwoju osobistego. Ósma idea. Zwróć uwagę na detale. No cóż, ekstrawertykom umyka wiele szczegółów. Będąc niezwykle ekspresyjni, mają dużo do powiedzenia i wiele umówionych spotkań, nie mają po prostu na to czasu. Introwertycy słyną ze świetnie przygotowanych analiz, między innymi dlatego, że liczy się dla nich każdy detal. Spędzając czas w spokojnym otoczeniu, mają warunki na przemyślenie i przetworzenie informacji wieloaspektowo. Dzięki temu sprawdzają się w roli świetnych pracowników, ponieważ minimalizują ryzyko przeoczenia istotnych rzeczy do minimum. Chcąc wyróżnić się z tłumu i zostać docenionym, postaraj się dopracowywać swoje projekty maksymalnie poprzez robienie autokorekty. Pełne skupienie i determinacja w zakończeniu konkretnego projektu zaowocuje świetnym rezultatem. Dziewiąta idea. Poznaj swoje mocne strony. Introwertycy dzięki spędzaniu czasu z samym ze sobą są sprowokowani do sięgnięcia w głąb siebie. Prowadzone wewnętrzne monologi i głębokie przemyślenia pozwalają im na osiągnięcie dużej samoświadomości i tak zwanej inteligencji emocjonalnej. Potrafią skutecznie obserwować siebie, poznając swoje mocne i słabe strony, a później wykorzystując swoje predyspozycje w życiu codziennym. Jeżeli poświęcisz nieco czasu sobie samemu, zrozumiesz siebie i przepracujesz niektóre rzeczy oraz odkryjesz swoje zalety, będziesz mógł zacząć żyć w życiu w pełni świadomie, realizując się zawodowo, ale i prywatnie. Dokładne określenie swoich pragnień ułatwia odnalezienie się we współczesnym świecie i odnalezienie równowagi i szczęścia, bo wbrew pozorom introwertycy poprzez osiągniętą równowagę emocjonalną są odporni na przykład na depresję, co jest pewnego rodzaju paradoksem, gdy próbujemy bezpośrednio korelować depresję z na przykład niekontaktowością, a to działa trochę na odwrót. To tylko dziewięć wspaniałych umiejętności posiadanych przez introwertyków i idei, które możemy się od nich nauczyć. Być może sam jesteś introwertykiem i wiesz, co robisz lepiej od reszty ekstrawertyków tego świata. Podziel się tym w komentarzu. A ja dziękuję Ci za poświęcony czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.